Nic nie mów. Melo, memento, melo, memento. Kłaniam się miejscom, gdzie robiłem zero, zero. Hamulcy bogaci, biednym i respekt dla żuli. Bo nigdy nie wiadomo, co ciebie spotka, by to była flacha lub gola, facjata na plakatach.
Weź się odwal!
I mówi dziś perpan, motowa koktajl 6, 9, KK, seta. Nie chce mi się tu siedzieć, gadać o zeta. Warto wiedzieć o tych rzeczach, bo w trakcie posiedzeń nie pijemy mleka. Nie narzekaj, już nie jestem burak.
Turlaj melo,
memento skumaj. Dawaj się włączaj kura, hip-hop nie, to nie umarł.
Memento melo,
zero w portfelu, zbiera na szczerość frajerom nic nie mów. Memento melo, zero w portfelu, zbiera na szczerość frajerom nic nie mów.
Przedstawiona doba to norma, stąd pogoda, Ej ty, podaj flaszka, bo pękła.
Leje się gołda. Matka
jest tylko jedna, nie o godzinach spotkań pamiętać każ. Urodziny ziomka zapętlam raz. Dam opętać wódkę, ciało nie zawrócę już i wrócę rano.
Halo?
Hej, reflektujesz tak bez konceptu, pójdźmy gdzieś, kupmy wódkę po połówce, na łeb nie brak ławek, nie stać na to, co za barem pić albo nie. Oto pytanie Hamlet, trzeba na finale, chodzimy nocami, by uciec przed koszmarami, zapijamy wódę tym, co pod ławką.
Memento melo, znów zero w portfelu, zbiera na szczerość frajerom nic nie mów. Memento melo, znów zero w portfelu, zbiera na szczerość frajerom nic nie mów.
Memento melo, gdzie, gdzie, gdzie alkohol?
Zbiera na szczerość frajerom
Gdzie, gdzie, gdzie alkohol? Memento melo, gdzie, gdzie?